Hej, tu Simomaniaczek, witam was w kolejnym odcinku z gry The Sims cztery. E, Spotkajmy się z Kubą. E, Tak, dawno żeśmy tutaj nie byli, bo trzy tygodnie, nawet już cztery, czyli prawie miesiąc. No ale ponieważ zacząłem ferie, no to postanowiłem, że jednak już zacznę nagrywać te odcinki. Zacznę nagrywać, ponieważ tak, mówię, a przyłożę się, może ta wena przyjdzie znowu nagranie w Simsy, bo jakoś mi uciekła znowu i... No i... Ech, no i nie, po prostu nie miałem ochoty grać w The Sims cztery. E, przepraszam za, za mój <laughs> zaprych-, zachrypnięty głos. Nie wiem, dlaczego jest zachrypnięty. Jestem cho-, nie jestem, nie jestem chory. Byłem chory też, yy, yy, ale już teraz nie jestem. Ale cały czas mam chrypę, nie wiem dlaczego. Yy, podobno może być to powodem tym, że jestem w trakcie, że może nareszcie się zaczęła ta, że nareszcie się zaczął okres mutacji głosu. Jeżeli tak, to jestem bardzo zadowolony, bo jeżeli mój głos zmieni się na lepsze, to będzie bardzo dobrze. A ponieważ mam już prawie szesnaście lat, to przydałoby się jednak, żeby ten głos już się zmienił, bo no bo sami wiecie. Dobra, ale my przechodzimy do rozgrywki. Jest już siódmy odcinek. Będzie trzeba mu znaleźć dziewczynę. To będzie to, co trzeba będzie zrobić. Trzeba będzie mu znaleźć tą dziewczynę, ale najpierw narysuj obraz, ponieważ trzeba troszkę pieniążków, y, narobić. E, jeżeli chodzi o to, dzisiaj jest, y, trzynastego lutego, trzynastego luty, trzynastego lutego, e, wyszedł pakiet, y, Romantyczny Ogród, <laughs> którego ja nie mam, tak, to jest, to jest chyba jedyny pakiet, którego zakup-, nie zakupiłem. E, myślę, że sobie go zakupię. Jak dostanę pieniądze, e, jak dostanę miesięczną, jak dostanę miesięczne kieszonkowe, to na pewno sobie kupię. E, także, no bo po prostu dostaję co miesiąc pięćdziesiąt złotych i te pięćdziesiąt złotych trafia na PaySafe Karta, za którego kupuję sobie, e, właśnie akcesoria. <clears throat> Przepraszam. E, A jeżeli wychodzi na przykład jakiś pakiet rozgrywki, to na przykład zbieram, mm, mam te pięćdziesiąt złotych, dostaję, to jeszcze od kogoś biorę te sześć dych, e, daję mu i potem sobie kupuję z karty kredytowej te, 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 te akcesoria. No, e, nie, te pakiet rozgrywki. A dodatki to dostaję przy okazji świąt czy urodzin, o, bo to już jest droższa inwestycja. Dobra.
Także sprawy omówione, romantycznego ogrodu na razie nie mam, ale czekam na pieniążki i na pewno sobie go kupię, ponieważ ja muszę mieć wszystko, wszystko. Widziałam, ile tam jest obiektów i szczerze wam powiem, że bardzo dobrze, że nie mam tej kasy, że nie mam jeszcze tej kasy, ponieważ mm, wiem, akcesoria mają naprawdę bardzo ładny klimat, jest tam ogród taki bardzo, że tak powiem, bogaty ogród, czyli taki ogród dla bogatych simów i ta w ogóle studnia życzeń, no ale i ta fontanna, najbardziej mi się tam ta fontanna podobała i ta studnia życzeń też mi się podobała. No ale na razie nie oceniam tych akcesorii za dobrze, nie podobają mi się te akcesoria, wiem, dziwne, no ale tak jest. Dobra, przechodząc do rozgrywki, maluje Kuba obraz. Właśnie mi się przypomniało, jak my to kiedyś robili. <coughs> Włącz sobie pop i słuchaj sobie tej muzyki. Aha, leci muzyka z dodatku. I już nie leci. Ej, to ja. Nie. Ja z tobą nie chcę. Nie, on z nią nie. Mm-mm. Musi być ładniejsza. Była ta, ta z okładki była ta chuda. Nie wiem, jak ona chyba Flo... Coś tam na fy się nazywała. To swoim prywatnym simem ją zgarnąłem. Zgarnąłem mu ją z oczu. No. Wiem, jestem niedobry. Czemu, że jest taki ten... Czemu ten obraz tak słabo kosztuje? Namalujesz jeszcze jeden za karę. Maluj, słuchaj muzyki. E, dobra, co my dzisiaj zrobimy sobie? Nie wiem, nie mam, nie wiem, co mam w planach do zrobienia dzisiaj. Tak jak mówię, może bym jej, może bym mu tej dziewczyny poszukał, no ale nie wiem, jakie tutaj w okolicy są, wam powiem. Nie wiem. Nikt na pewno teraz o tej ko... Nikt na pewno teraz o tej godzinie nie będzie szedł, także to, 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 to nie ma nawet co, co liczyć na to. Maluj to szybciej, bo to nudne jest. Gapienie się, jak ty malujesz. Przydałyby mu się więcej tych takich urządzeń, że tak powiem, do rozwijania umiejętności, tylko że nie wiem po prostu, jakie bym mu tutaj kupić. Kolego, namalowałbyś może jakieś arcydzieło, a nie co? Yy, twój głód jest... Dobra. A co ty tam masz w ogóle w tej lodówce? Naleśniki. <laughs> Sześć dni. Dwa. A jak ty tym? No ty z jedzeniem dobrze stoisz. Nie, nie wiesz, bo ci się zaraz do kibla będzie chciało i tak ci się już chce. To oglądaj może film sobie.
Ale najpierw ten. Zrób popcorn. Siódmy poziom umiejętności, dobra. Popcorn z serem zrób sobie i oglądaj sobie film. Czego jeszcze nie, nie, czego ja jeszcze nie widziałem? Kujonów z kampusu. Tego, tego nie widziałem chyba. No ale popcorn ci się tam robi.
Gomez Pizzoa.
Akcesoria już mają miesiąc, a ja się dalej ekscytuję. Może dlatego, że ja po, po kupnie tych akcesorii już, e, że tak powiem, pograłem trochę w te Simsy i już, już potem nie grałem.
Sweet Bonanza?
Pięknie.
Yay.
I teraz może byś sobie wziął tą porcję, co? Pójdziesz sobie wziąć? Będziesz musiał zaś ten film oglądać, tak? Dobrze, to obejrzyj sobie jeszcze raz. I jakie piękne The Sims trzy.
Yeah.
Co, nie smakuje ci ten popcorn? Wiesz co? Wiesz co, Kuba?
Wingles up Noob.
O, to jest fajne. Szybciej.
Napsa.
Pomegranate Demoy. Ifrizi Pogs.
Okej.
Patrol.
Gante People
Wagaborn Z?
Dzień trzeci chyba, to znaczy dzień trzeci, coś takiego.
Sneak.
Zjadłeś? To niech to się sko- A nie, nie, nie zjadłeś. Jedz, jedz.
Oh.
Galba.
Now. Mm.
Dzień czwarty.
Nabara.
<laughs> Co to było? Jep, jep, jep. Przepraszam za brzydkie słowa.
Nebel Zor.
Co to już dzień piętnasty? Dopiero był czwarty. Dobra, koniec filmu. Zeżarłeś już ten popcorn. Oj, nudny film, tak? Idź do kibla. To ci już nic na to nie poradzę. Powinienem mu kupić kosz do hajsu, ale... Ale... Ale on jest tylko jeden, to będziemy dostawać dziesięć tylko. A jak tam u ciebie ze spaniem? To narysuj jeszcze jeden obraz. No musisz mi narysować arcydzieło, musisz.
Musisz mi to arcydzieło namalować. Ty do pracy chodzisz. Nie chodzisz. No pięknie. Ja wiem, czemu on do pracy nie chodzi. Bo on przecież zarabia kasę z obrazów. Może jakby jeszcze tak zaczął książki pisać. Pomyślimy. Arcydzieło, namaluj żeś wreszcie, proszę cię. Nie namalowałeś arcydzieła. Który ty masz w ogóle poziom malowania? Ósmy. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, chłopaku, nie wiem, chłopcze, jak ty to zrobisz. Nie wiem. Nie wiem, dlaczego ty te obrazy takie malujesz. Co to ma być? Idź spać. Dobra. No to on wstanie. I się widzimy za chwilę. Dobra, wstał, spięty, usycha z miłości, tak? Tak. Idź zjedz sobie. Te naleśniki sobie idź zjedz. A ten popcorn zostaw, on się chyba nie zepsuje. I pójdziemy sobie poszukać dziewczyny. Może tutaj będzie ktoś szedł. Nie. Jej, ona nie. Ona też nie. Pokaż. Nie, nie, nie. A może jakby ją tak zmienić? A on już ją zna. Co to jest? Poczekaj. Chodź na tu. A oni... Aha, no tak. Dobra, okej. Już rozumiem, bo oni coś tam na spotkaniach już flirtowali. Gdzie ty zaś idziesz? Zaraz ci się dom zaś spali. Pamiętam tą akcję, jak mu się dom spali, bo gdzieś poszliśmy, nie wiadomo kaj. Ale gdzie ona tak daleko idzie? Tutaj coś jest tutaj w tym miejscu zbagowane.
Siwa.
Oh.
No i dobrze. No to mamy jednak.
Baroy.
Nie wiem, coś mi się kojarzy, to coś takiego było.
Tebow. Kanir. <laughs> Pruba.
Popraw jej humor.
Busha Miko.
Ooh. <laughs>
Pochwal wygląd.
Arfin. Oh.
Naraboo.
Four.
Wymień się numerami.
<laughs>
Oh.
Też nowe.
Oh,
Zrób wspólne
Eager Dubé.
oh, Grasha.
zdjęcie sobie.
Ibada wig ab.
Vadish.
Oh.
Romantyczne. To wszystko.
Mwah.
Hmm.
Gahara Snee. Anji.
<laughs> Oh.
Okej.
Oh.
Oh, Mifla.
Oh.
Leem. Mwah.
<laughs> Dawaj odważną gadkę na
Samzo.
Oh, Lanu Chu.
odryw. Na podryw. U.
Arp.
Chu.
Dobra, jedziemy, jedziemy z grubej rury, co się będziemy pierdzielić, już czas.
Oh! <laughs>
Już czas najwyższy, żeby on wreszcie znalazł sobie tą dziewczynę i żonę, bo...
Nara Mersday.
Pięknie. A wygląd się jej zmieni.
Waiba.
Nie będzie wyglądała jak ta emo.
Shives.
Anchibi.
Ah, <laughs> Skeely.
Ooh. Oh. Oh.
<laughs>
Mm.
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 No i dawaj.
Uh-huh. Uh,
Snashiano.
uh, Zombo.
<laughs> Asana.
<laughs> Jamsa? Uh?
Slee.
<laughs>
Ach. <laughs> Dobra.
Mm.
I barabara na koniec. No kurde!
Inuka Shu. Ah.
Nie, nie oświadczaj się jeszcze.
Oh, Quexel.
Yumba Moosh.
Oh, oh, Yasanar.
<laughs>
Ciekawe, czy pójdą.
Swinke. Sarif.
Ah, oh, Dag Dag.
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. O, cześć. Chyba jej nie dogonię. Albo dogonię. Gdzie ona jest? Nie, jednak nie. Oni wszyscy znikli. Dobra. Myślałem, że się wprowadzi do nas. O, ona tam była. <laughs> Dobra, idź skorzystaj z toalety. Gdzie do krzaków? Dobra. I się przebierz. Zadzwoń do niej. Co to było? O, dobra.
Uh. Oh, derp nah.
Mm, Zaproś do spędzenia czasu. Może ona nie może. No, nareszcie. Dziękuję, dziękujemy. Zaproś na randkę.
Tebow. Ganir. <laughs> Pruba. K West. Jabe St.
No i dobrze, i pójdziemy na randkę. Może być. Idziemy sobie do jakiejś kawiarni. Kawiarnia na placu południowym. Piesz i zając. Może tu? Dobra, idziemy. No, także nareszcie stało się to, co... No i okej. Ładuj się szybciej. Dobra. Jesteśmy... O, doczytało się wszystko. Okej. Dawaj.
Oh, Fuchsia.
No, Arb.
Ra.
<laughs>
Pocałuj ją.
Oh. <laughs> Derishi.
Oh.
Oh.
A to chyba nie tu.
Ah.
<laughs>
Może się wprowadzić?
Ivar.
Powinno być.
Epso.
Cribs and Doze.
Uh, Barasa.
Czemu nie ma? Wprowadź się.
Yelzif Boeki.
No to poznaj ją.
Woksa Thorf?
Oh, Bimo.
Może to trzeba.
Snoo.
Camus. Oh, Absum. No. In a Prepstulane.
Trzymaj za ręce.
<laughs>
Pochwal sztukę.
Oh, Kimba. <laughs> Ah,
No dawaj, dawaj.
Maybe Nova.
Yipsy.
Dobra.
Nar, that Jumpy Dunk.
No, szybciej.
Froba Chew. Chabin King.
Hey,
Fuba Torka.
Kreatywna, te. Co mi tak ta gra je-?
Trip.
Oh.
Coś się dzieje. Coś mi ta gra już zaczyna źle działać.
Boydeen.
Blessame.
Przecież jeszcze niedawno mi działała pięknie.
Camus.
Ben Shui Sturbin.
<laughs> Absum.
Bardzo się przyjaźnią, tak?
Serga Blue.
Aha, my tutaj musimy tę interakcję. Ja zapomniałam o tym.
Schnazzle.
Of Weende.
Amsum. <laughs> Rogaba.
Safin. Hapiam. Of Winisu. Bosta. Eximda.
Oh.
Vorse.
Oh.
Dobra, pocałuj swoją sympatię, dawaj.
Scripto Narch. Warada.
Xanahoy. Oh, Shufflet.
E, romantyczny pocałuj.
Bahira Inibi.
Huh.
Lenard.
No ba, miałeś... <laughs> Ja nie wiesz. Romantyczny pocałuj.
Oh.
Mm-mm.
No.
Uh, Barasa.
Teraz masz usiąść, tak? To może nie tu. Usiądź i rozmawiaj tutaj.
Oh. Quetzal.
Lavo.
A, bo to z pasją trzeba.
Wanna choose? Zorbo. <laughs> Buena soup.
Onalabith.
<laughs> Zelfies.
Plesame.
Sheemsda Belfin.
Turinga.
O Boże, gdzie to
Turinga.
Mayula.
jest?
Washinoi Lonkas. Punare. Topes.
Gibbs.
Larvdo Twig.
Z pasją to ma być.
<laughs> Waba.
Oh.
Trinkana soup.
Nie widzę tutaj.
Eximda. Vorsay.
Dobra, żeś szybciej.
Bahira.
So.
Indy.
Shimmy Baye Dabo Chest.
Wanna Yabasani. Abenor.
Nie.
Flazzle Pelka.
Tarso Denoy.
Ah.
Ah, ha ha.
Ooh.
Czekajcie.
Harpene.
Romantyczne.
Unchi Bay.
<laughs> Naya flu.
Pocałunek z pasją powinien być.
Ah.
I co?
Roshpa.
Gdzie on jest?
Quas. Unyab.
Nie widzę. Czemu wy siedzicie w ogóle odrębnie? Nie wiem. Zabawne. Żartuj o dawnych
Oh.
Sefis.
czasach.
Flimon Shusha. <laughs> Wayne. Hale Shawibi. Fues.
Fibane. Chub. <laughs>
<laughs> Torbaset Che.
Uh-huh.
Yadraz Vumpa. Friends de Bay. Nobi Nobi. Yebu.
<laughs>
Himba.
Ah.
No i co?
Zarbstravoy.
Czemu to nie działa?
Surfa.
Nie idzie.
Uh-huh.
Plato Plato. Fliff Crew.
Manji.
Linz. Freezog Bubsy.
Może teraz będzie.
Ah.
Ha!
Jest.
Whatso?
Huh.
<laughs> Yibs, yibs, yibs.
<laughs>
Yep.
Ho ho.
Mmm.
No, dobrze.
<laughs>
O, mamy złotą, dobra.
Moomba Yalidola.
Oh.
<laughs> Uh.
Son. Neeps.
Uh-huh.
Oh, Badish.
Mwah.
No chyba nie.
Hey, Yam. Vinisu. Bosta. Apago. Pre.
Dobra, kończymy randkę.
Ibada wig. Ah.
<laughs> Larkim.
Zaproś na noc.
Plaza. Uriz Okariz.
Froba choosing.
<laughs> Snorbs.
Ah, dag dag.
Nie!
Dag dag.
No nie, nie wierzę w to. Po prostu w to nie wierzę.
Nie. Czemu to się nigdy nie uda? Nie, nie idź, nie idź jeszcze do domu. Wiem, że jest późna pora, ale zamów sobie. Zamów sobie jedzenie na miejscu. Kanoli.
Wimbo.
Dobra.
Grabna? <laughs> uh, Pelzohin, Jongi, Baro.
No ale czemu ona tak szybko poszła?
<laughs> Yibsy.
No.
Ricochet.
Siedź, siadaj. Co ty robisz, <laughs> dziecię? A to jest Mortimer. Dobra.
Oh.
To jest Mortimer, to on może. <laughs> Dobra, idź do domu. Jeszcze żeś się, jeszcze żeś musiał wypić coś, nie?
Bobdalish.
Dobra, idziemy do domu. No. Dobra, nie wiem, ile ja w ogóle nagrywam. Do domu wykąpię się, bo weźmie prysznic i pójdzie spać. No, nie udało się nam jej zaprosić na noc, trudno. Jakoś to przeżyjemy. A teraz idź. Weź prysznic. Czemu zmywarka chodzi? Dobra. Wziąłeś prysznic, to jeszcze skorzystaj z toalety. Weź opróżnij tą maszynkę do, do popcornu.
Oh.
Dobra. No i idź już. A bo nie, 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 jeszcze nie, jeszcze nie. Wiem, mam ma jeszcze ten. Namaluję jeszcze obraz. Abstrakcyjny może teraz namaluję. Dobra, włączymy muzykę.
Didn't Bumba. Orbite. Kresny. Bars.
Mieliśmy...
Yabas. Filmasoy.
Dobra, i maluj szybciej.
Slurbo. Yeah, Yibs. Yibs.
No i co? Namaluję i będziemy kończyć ten odcinek.
Veruda.
Coś jakoś nie miałem ochoty go nagrywać. Nawet sami słyszeliście, że mało do was gadałem, bo po prostu nie wiedziałem, co mam gadać, to po pierwsze. A po drugie, jakoś ta rozgrywka mnie nie zadowoliła.
Filmasoy.
Nie zadowoliła mnie ta rozgrywka. Szczerze wam powiem. Dobra. To niech idzie jeszcze zjeść. Dobra, zjeść te naleśniki. Zjesz, pójdzie spać, a ja już wyłączę to. Dobra.
Dobra, także co? To by było na tyle w tym odcinku. Przepraszam, że tak mało do was gadałem. Ja po prostu nie wiedziałem, nie miałem o czym do was gadać. Skupiałem się bardziej na rozgrywce. No i co? Yy, jakoś muszę się jeszcze przyzwyczaić do tej rozgrywki. Mam nadzieję, że znowu dostanę tego zapału do grania w Simsy. Muszę. No także co? Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie łapki w górę, komentarz, no i subskrybujcie. Dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!